Bo chciał pan opowiedzieć o sprawie Krzysztofa Brejzy inowrocławskiej, to bardzo proszę.
No to właśnie tutaj trzeba powiedzieć, że to nie jest sprawa Krzysztofa Brejzy, tylko sprawa inowrocławska, tak, prawda?
No właśnie. No tak.
Co było przedmiotem? Oczywiście tutaj ja też chcę się podeprzeć, ponieważ w tej sprawie pada mnóstwo nieprawdziwych zarzutów wobec prokuratury, Centralnego Biura Antykorupcyjnego, służby, którą prowadziłem. W samej sprawie pojawia się wiele. Ja oczywiście tutaj jest sprawa wielu informacji, które w tej chwili publicznie są już powiedziane, były przekazywane i odniosę się do tego, co było publicznie powiedziane w tej sprawie. Otóż ta sprawa dotyczyła nadużycia władzy i korupcji w magistracie w Inowrocławiu. W tej sprawie zostało oskarżonych oczywiście kilkadziesiąt osób, tak? Mówimy o tak zwanym wytwarzaniu faktur, które nie odzwierciedlały realnych świadczeń, tak zwanych pustych faktur, tak? Za które płacił magistrat. Tak? Tylko trzeba widzieć sprawę w całości. To jest tylko środek do realizacji pewnego celu, ponieważ te faktury, tak naprawdę pieniądze, które były wypłacane za pomocą zwykłej gotówki, co jest zresztą niedopuszczalną tak naprawdę w urzędzie, w jakimkolwiek urzędzie, służyły następnie do zasilania w różny sposób, poprzez zakupy sprzętu, telefonów, kart SIM i tak dalej, doładowań, zespołu, który powstał właściwie w ramach wydziału, nowo utworzonego Wydziału Komunikacji i Promocji Miasta. Ten wydział został utworzony po wygranych przez Ryszarda Brejzę wyborach na prezydenta Inowrocławia w 2014. Wygrał tam niewielką większością i w rezultacie panowie Brejzowie doszli do wniosku, że trzeba stworzyć wydział, który wesprze tak naprawdę propagandowo prezydenta miasta Inowrocławia. Jego celem nie była realizacja tak naprawdę zadań publicznych i to jest przedmiotem tej sprawy. Jego celem było realizacja prywatnych zadań panów Brejzów, pana Ryszarda i pana Krzysztofa, za pomocą pisania hejterskich komentarzy w stosunku do przeciwników politycznych oraz komentarzy wspierających ich samych. I są tego przykłady. Pan Brejza, ale przepraszam, ja jeszcze nie skończyłem.
Wie pan co, jeżeli to jest ten kontekst, który pan chce opowiedzieć, dobrze, wie pan co?
Ja jeszcze nie skończyłem opowiadania o tej sprawie. Więc teraz tak. Pan Brejza, pan Krzysztof Brejza miał postawione zarzuty i był skierowany wobec niego akt oskarżenia. Pan Ryszard Brejza. Natomiast jeśli chodzi o pana Krzysztofa Brejzę, był wniosek o uchylenie immunitetu. Nastąpiła zmiana polityczna, zmieniła się władza w prokuraturze i tę sprawę, można powiedzieć, skręcono, tak? Czyli nie wysłano tego wniosku i sprawę umorzono. Przy czym powtarzam, sprawa nie jest umorzona prawomocnie, bo są pokrzywdzeni w tej sprawie, którzy złożyli zażal.
Absolutnie nie ma pan racji i pan mówi pan nieprawdę, a osoby, na podstawie której ta sprawa się zaczęła, ale pan mówi.
Ale czy pani poseł pozwoli mi dokończyć? Sama pani
Czy pan podtrzymuje w związku z tym swoją ocenę wyrażoną pół godziny temu tutaj, że państwo mieli powody do prowadzenia działań przeciwko Krzysztofowi Ryszardowi Brejzie? Czy pan się zgadza z odwrotną tezą, że prowadziliście je tylko po to, że to oni, znaczący politycy opozycji, zwłaszcza Krzysztof Brejza w roku 19 byli ważni jako przeciwnicy partii, która wówczas rządziła, czyli PiS-u, i to dlatego wprowadziliście inwigilację Pegasusem wobec nich?
Proszę mi pozwolić na odpowiedź. Ja nie chcę, żeby była przerywana, bo to jest ważne, co powiem teraz.
No właśnie, przecież zadałem pytanie.
Więc od końca zaczynając, oczywiście, że podtrzymuję w 100%. Nie była to żadna polityczna sprawa, bo tam, gdzie są politycy, nie oznacza, że sprawa jest polityczna, mówiąc w dużym uproszczeniu. Przypominam, że panowie Brejzowie, pan Brejza był rządzącym w Inowrocławiu, tak? A jego syn wspierał go w tym i był też człowiekiem, który zainicjował powstanie tego właśnie Wydziału Komunikacji, Promocji, który de facto był wydziałem propagandy, który działał na rzecz obydwu panów Brejzów, tak? To jest fakty, które zostały ustalone w ramach poprowadzonego postępowania.
Nie.
I teraz odnoszę się do tego, proszę mi nie przerywać, bo pan tu próbuje...
Przepraszam bardzo, ja mam prawo panu przerwać, pan mi nie ma prawa przerwać.
Ale przepraszam bardzo, to w takim razie ja jestem pozbawiony odpowiedzi na pytania.
Otóż tylko powiem, że zeznania prokuratorów także w tej sprawie zespołu są odwrotne od pana zeznań.
Chcę o tym też powiedzieć. Opowiadał pan 5 minut swoją tyradę, prawda? Oczywiście przyjmuję, pełną insynuacji i nazwijmy to rzeczy, które pan zważa, stawia tezy i tak dalej. Moim zdaniem w sposób absolutnie nieuprawniony. I teraz panu odpowiem. Tylko proszę mi pozwolić odpowiedzieć, a nie przerywać. Więc po pierwsze, jak już powiedziałem, nie jest tak, że panowie Brejzowie byli w opozycji, bo rządzili w Inowrocławiu i to jest sprawa, szczególnie mówię o panu Ryszardzie Brejzy. Natomiast zarzut sformułowany we wniosku do pana Krzysztofa Brejzy miał charakter zarzutu takiego, że działał wspólnie i w porozumieniu ze swoim ojcem. To jest pierwsza rzecz. Dotyczyło to, jak powiedziałem, stworzenia tego wydziału, wydania publicznych pieniędzy na fikcyjne usługi po to, żeby ten wydział zasilać lewymi pieniędzmi, żeby stworzyć farmę trolli i pisać komentarze dyfamacyjne przeciwników politycznych i to jest widzenie całej sprawy. Wyście przesłuchali niektórych prokuratorów. Niektórych, powtarzam. Nie przesłuchaliście prokuratora prowadzącego, nie przesłuchaliście pani prokurator, która nadzoruje to śledztwo. To jest, powtórę. Kolejna rzecz.
Wszystkich prokuratorów prowadzących.
Przesłuchaliśmy wszystkich prokuratorów prowadzących i dwóch prokuratorów nadzorujących.
Nie przesłuchaliście wszystkich prokuratorów prowadzących, przynajmniej ja o tym nie wiem. Ostatniego prokuratora prowadzącego przesłuchaliście?
Tak, przesłuchaliście.
Tak? Kto był ostatnim prokuratorem prowadzącym? I teraz tak, chcę powiedzieć, ten, który napisał wnioski w tej sprawie.
No właśnie.
Czy przesłuchaliście panią prokurator apelacyjną? Nie przesłuchaliście. I teraz powiem wam, pytanie jest takie, czy państwo wiecie,
Przepraszam, o kim pan mówi? Nie, bo pan znowu się podnieca.
panią prokurator regionalną, okej. Pytanie jest takie, panie pośle, czy pan wie, kto prowadził śledztwo?
Panią Szmedyńską czy przesłuchaliśmy? Przesłuchaliśmy.
Czy pan wie, kto prowadził śledztwo w tej sprawie?
No, przesłuchaliśmy trzech prokuratorów, którzy prowadzili śledztwo w tej sprawie.
Otóż śledztwo w tej sprawie prowadziło CBA, bo było jej to śledztwo powierzone. Prokuratorzy nadzorowali tę sprawę. Ile razy CBA przedkładało materiał dowodowy wraz z uzasadnieniami i wnioskami w tej sprawie jako prowadzący sprawę? Prokuratorzy to lekceważyli, niektórzy, ale w rezultacie, proszę państwa, jednak prokuratura podjęła decyzje procesowe w tej sprawie, kierując akt oskarżenia przeciwko Ryszardowi Brejzie i kierując wniosek o uchylenie immunitetu. To nie jest sprawa banalna, tak jak wy tu próbujecie powiedzieć, że to jest sprawa baloników i jakiegoś tak, bo to jest tak naprawdę spłycanie poważnej sprawy. Kiedy zrobiono system, który miał wspierać dokładnie te dwie osoby, czyli prezydenta oraz jego syna, i oskarżać, dyfamować, poddawać hejtowi przeciwników politycznych za pieniądze urzędu. Ten wydział powstał w ten oto sposób, że podlegał bezpośrednio prezydentowi Brejzie. Prezydent Brejza przez 4 lata funkcjonowania tego wydziału nie przeprowadził żadnej kontroli, ani planowanej, ani doraźnej, mimo tego, że wydział bezpośrednio mu podlegał. Wstrzymał tę kontrolę. My dostaliśmy lewe faktury od ludzi, którzy nam je przynieśli. Sprawdziliśmy. Okazuje się, że były to usługi, które były niewykonywane, a następnie chcecie państwo powiedzieć, że odpowiadała za to pani naczelnik? Tam są zeznania, wyjaśnienia wielu osób i dokumenty, które potwierdzają wprost, że celem było stworzenie farmy trolli, która miała za zadanie oskarżać bezpodstawnie przeciwników politycznych i mało tego, jeszcze powiem więcej, sprawa nie jest umorzona.
Znaczy,
A wie pan dlaczego? Ano dlatego, że są tam pokrzywdzeni w tej sprawie i złożyli zażalenie. Więc nie cieszcie się przedwcześnie, bo jeszcze sąd się będzie w niej wypowiadał. Ja podtrzymuję w 100% te ustalenia. To jest sprawa poważna. To jest sprawa dla CBA, nie dla... Proszę zwrócić uwagę, jak wygląda otoczenie tej sprawy.
nie, znaczy,
Jak tylko ustalono dowody wskazujące na udział panów Brejzów, to cała prokuratura najpierw włocławska się wyłączyła, potem bydgoska i dlatego sprawa trafiła do Gdańska.
pan się powtarza, a ja bym chciał,
Była panika na dole, prawda? Bo oczywiście sprawa dotyczyła polityków. Otóż CBA nie boi się takich spraw i dlatego jest służbą najlepszą do rozwiązań, którą wy chcecie zniszczyć, drodzy państwo.
drogi panie,
Czy właśnie w trakcie tej kampanii wyborczej, które trafiały na telefon Krzysztofa Brejzy.
To jest znowu kolejna insynuacja. System nie mógł niczego fałszować, niczego nie fałszował, to zostało wykazane, potwierdzone i tak dalej.
Ale to ktoś mu wysłał te analizy.
A pani próbuje, mało tego, powiem tak. Materiały zdobyte w wyniku kontroli operacyjnej oczywiście potwierdziły, dlatego się tego boicie. Dlatego się tego boicie, bo potwierdziły fakt zaangażowania Krzysztofa Brejzy w organizację tego wydziału, uczestnictwo, dobieranie osób oraz hejt, który się odbywał.
Ale momencik, ale momencik, momencik, momencik.
I to jest materiał bezwpływowy, strasznie.
No nie.
I dlatego też zostały sformułowane odpowiednie wnioski przez prokuraturę procesowo, tak, prawda? Mówiąc o akcie oskarżenia, a potem o wniosku o uchylenie immunitetu. I to jest sprawa, poważna sprawa. Nie jest to sprawa na żadnego tak zwanego, jak to pan próbujecie państwo powiedzieć, sprawa nie dotyczyła, że tak powiem, polityka opozycji.
Jaki był rozmiar szkody tam?
Sprawa dotyczyła władz.